Cześć! Mateusz Lodziński, C C I G T V. Dzisiaj specjalnie dla Was przeprowadzimy reportaż z naszymi współpracownikami. Porozmawiamy na temat ich odczuć odnośnie ostatnich zmian, które zaszły w naszej firmie. Pomówimy o pakiecie LuxMed oraz o zmianie stawki prowizyjnej. Pierwszym naszym gościem jest Daniel Woch, menadżer na projekcie Akwizycja B dwa B i odpowie na nasze pytanie jako pierwsze, co sądzisz o pakiecie LuxMed?
Jeżeli chodzi o pakiet LuxMed, osobiście jestem usatysfakcjonowany i zadowolony, że taka inicjatywa w naszej firmie powstała.
Wracając do LuxMed, myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Tutaj możemy prywatnie chodzić do lekarzy całkowicie za darmo, prawda? Nasza firma tutaj w ten sposób bardzo o nas zadbała. No jeśli chodzi o kolejki w gabinetach lekarskich, są na pewno dłuższe, tutaj będziemy stali bez kolejek, prawda?
Wiemy, na państwo liczyć nie można, kolejki w szpitalach są ogromne.
Bardzo się cieszę, że taka opcja została wprowadzona, ponieważ to znaczy, że zostaliśmy też w pewien sposób docenieni.
A ten pakiet mm, zabezpiecza nas, y, pozwala nam na szybką pomoc ze strony lekarza.
Z Waszego punktu widzenia, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o tą darmową opiekę medyczną?
Z tego, co zasięgnąłem informacji, które były przekazywane w mailu już na drugi dzień od daty umówienia wizyty możemy zostać przyjęci przez lekarza. Jak wiemy, no, w szpitalach e, często czeka się tygodniami, a nawet miesiącami, więc jak najbardziej inicjatywa pozytywna, oby jak najwięcej takich inicjatyw wychodziło od naszego zarządu.
LuxMed, czyli prywatna y, opieka zdrowotna, która umożliwia y, wizyty u specjalistów w Kielcach i nie tylko, w innych miastach również, bez kolejek i całkiem za darmo.
Twoje zdanie na temat zmiany tej stawki prowizyjnej na nową, stawki godzinowej.
Mhm. No, jeżeli chodzi o stawkę godzinową w Kielce, to, no, to nie Nowy Jork, więc e, każdy wie, jaka jest stawka godzinowa w większości firm w Kielcach, które zatrudniają studentów.
Stawka godzinowa według mnie oczywiście jest lepsza, no bo nie jest to siedem złotych, a jest to osiem pięćdziesiąt trzy. A lecz to nie ma żadnego i tak znaczenia, ponieważ u nas w zespole wszyscy biorą jeszcze dodatkowe premie sprzedażowe.
Jest to przede wszystkim bardzo duży motywator do tego, że jeżeli ktoś się zastanawiał nad ewentualną zmianą pracy, no to ta stawka godzinowa motywuje do tego, żeby jednak z firmą pozostać.
Po podwyższeniu e, stawki godzinowej staliśmy się bardziej konkurencyjni na rynku kieleckim. Przede wszystkim e, gwarantujemy jedną z najwyższych podstaw godzinowych, jaka jest dostępna na rynku kieleckim.
Mhm.
Średnia jest to około siedem złotych, natomiast tutaj Wyprzedzamy konkurencję o ponad złoty pięćdziesiąt, więc na pewno osoby młode, które pragną w jakiś tam sposób dorobić sobie do swojego życia studenckiego, będą chętnie przychodziły do nas do pracy, co zresztą pokazuje w ostatnim czasie ilość osób zgłaszających się na rekrutację.
Jeśli chodzi tutaj o stawkę godzinową, uważam, że jest to dobre rozwiązanie. Tutaj na pewno zachęci nowych ludzi tutaj do przybycia do naszej firmy, prawda? E, Dodatkowo, co jeśli mogę, co jeszcze mogę powiedzieć o tej stawce? No na pewno tutaj bardziej zachęca konsultantów, prawda, do wytężonej jeszcze więcej, jeszcze większej pracy, prawda? Myślę, że to jest świetne rozwiązanie i na pewno tutaj e, firma nie zawiedzie się na tym, że stawkę podniosła, prawda?
Podpisują z nami umowę, szczególnie ci, którzy przychodzą z innych firm. Mówią, że przyszli tu też dlatego, że mają tą całkiem fajną stawkę. No dziesięć złotych to jest całkiem nieźle, no, jak na Kielce, nie?
Super, dzięki.
Spoko.